Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, będzie o serialu. Nareszcie wydarzyło się, nareszcie na podstawie gry zrobiono dobry serial. Oczywiście chodzi o The Last of Us. Po naprawdę wielu próbach, bo już mieliśmy naprawdę dużo prób przeniesienia gier na ekran. No, ze zmiennym <laughs> szczęściem, tak? Z bardzo zmiennym, powiedziałbym, szczęściem. Nie mogę też odżałować tego, jak fajny byłby serial zrobiony na podstawie, no, totalnie na podstawie książek Sapkowskiego albo na podstawie gry Wiedźmin 3 na przykład. Chociaż dwójka też by była świetna, szczerze mówiąc, i jedynka też by była świetna. No niestety nie zrobiono tego, to jest ogromny błąd, bo nawet mi się nie chce już oglądać, właściwie tylko dla Wiedźmina oglądałem serial Wiedźmin, ale ponieważ teraz już Wiedźminem nie będzie prawdziwy Wiedźmin, tylko inny aktor, to już nawet chyba mi się nie chce, pewnie zobaczę z ciekawości, ale zresztą dobra, to nie ma być film na narzekanie, tylko odwrotnie. Moi drodzy, jestem właśnie świeżo po obejrzeniu trzeciego odcinka The Last of Us. No, jestem pod wrażeniem. Naprawdę ten trzeci odcinek zrobił na mnie wrażenie piorunujące. Znaczy, być może dlatego, że to są kompletnie moje klimaty, to co było w trzecim odcinku. Może zacznijmy od tych złych rzeczy, bo później będą tylko dobre. Właściwie w czasie serialu były trzy rzeczy, które mi się nie podobają. Przynajmniej do tej pory, na trzy odcinki. Pierwsze dwie to takie niedorzeczności, na przykład to, że jak jest rozlane paliwo, no to musieli zrobić scenę taką bardzo, powiedziałbym, trzymającą w napięciu, że kobieta próbuje zapalić zapalniczkę, tak, i ten płomień się nie pojawiał. No nie wiem, z tego co ja wiem, to nie musi pojawić się na zapalniczce płomień, żeby później upuścić tą zapaloną, zwłaszcza że może spaść, że może zgasnąć wtedy ten płomień, ale no, na filmie to tak pięknie zawsze wygląda, jak się zapala zapalniczkę, jest benzyna gdzieś rozlana, no i wypuszcza się z dłoni tą zapalniczkę, ona ląduje i się podpala. No, moim zdaniem po prostu, gdyby do tych oparów przypchnąć zapalniczkę, to jest 100% szansy, że od tych iskier się podpali benzyna, tak? Opary po prostu się podpalą. No i drugi moment, który dzisiaj był w trzecim odcinku, zupełnie niedorzeczność, kiedy gościu, który jest, no trzeba by powiedzieć, prepersem, takim trochę świrem przetrwaniowym, Kiedy jest atak na jego siedzibę i jest super oświetlone od różnych wybuchów przedpole, że mógłby do napastników strzelać jak do kaczek, to on po prostu wychodzi na środek drogi, na to najbardziej oświetlone miejsce i strzela do nich. No, kurka, zamiast gdzieś strzelać zza drzewa, z okna, no nie wiem, z każdego miejsca, ale nie z środka drogi, normalnie stojąc i no, kurka wodna nie. No i trzecia rzecz, która w tym serialu mi się nie podoba, to to, że jest za mało muzyki z gry w samym serialu. Ta muzyka się pojawia oczywiście, ona się pojawia, no najwięcej jej się pojawia właściwie w tym momencie, jak jest czołówka, tak? Natomiast później już jest jej bardzo mało, jest trochę inna muzyka, a niestety, albo stety, w grze muzyka, właśnie te delikatne dźwięki, takie niepokojące dźwięki gitary, to robiło robotę. Szkoda, że tych dźwięków dużo w filmie nie ma. One są, tak jak mówię, ale no jest wiele momentów, w którym bardziej by się przydała po prostu muzyka z gry. Nie wiem, czy może nie mogą, czy co. No, to właściwie moje zastrzeżenia są, jak widzicie, niewielkie. No a teraz jedziemy z serialem. Nie wiem, może się pojawią tutaj jakieś spoilery, nad którymi nie zapanuję, więc jak ktoś chce oglądać, nie chce psuć sobie zabawy, to może odpuścić sobie oglądanie tego filmu. Ale moi drodzy, nareszcie jest serial Post-Apo, który jest dosyć wiarygodny. To nie jest jeszcze taka wiarygodność, jakbym chciał, ale już jest wiarygodny. Jeżeli pojawiają się aktorzy, to są brudni, mają jakieś tam wymięte te ciuchy, tak jakby chodzili tym miesiąc, czy nie wiem, pół roku na przykład. Ta sceneria jest zrobiona fajnie, widać, że część jest komputerowo zrobiona, ale jest w miarę wiarygodnie zrobione to. Podoba mi się, jest podobnie do gry zrobione, gdzie w grze no o wiele gorzej, wiadomo, to wygląda. Do tego nie ma bardzo dużej ilości walki. Tak jak normalnie w grze, no to wiadomo, że Ellie i Joel, no to były maszyny do zabijania, tak? Tak tutaj absolutnie w filmie tego nie ma. Po prostu to jest wtedy, kiedy jest konieczne i to jest bardzo konieczne, a normalnie można odczytać tą dwójkę jako taką dwójkę uciekinierów zagubionych w naprawdę strasznym świecie, prawda? No bo w grze to jest jednak tak, że to są dwa robokopy.
Po prostu są to dwa robokopy i tak naprawdę zagrożenia, no wiemy, że musimy pokonać i pokonamy wszystkich przeciwników. Tutaj wiadomo, że oni muszą przeżyć, <laughs> to jasne. Natomiast rzeczywiście to spotkanie z klikaczami na przykład, to jest dosyć straszne. Nie powiedziałbym, że jest straszniejsze niż w grze, bo akurat w grze jest na bardzo wysokim poziomie ta adrenalina. Natomiast tutaj z racji tego, że jest to rzadkie, no to jest po prostu straszne. Dobra, jedziemy dalej. Joel, aktor, którego tutaj widzicie, gra Joela. Bardzo fajny wybór. Bardzo fajny wybór. Wydaje mi się, że może i są jacyś aktorzy, co by lepiej to zagrali, natomiast nie mam zastrzeżeń. Po prostu nie mam żadnych zastrzeżeń. Co do Ellie, no wiadomo, że najlepsza by była ta aktorka, która była wzorem dla... Znaczy aktorka, to podobno płeć zmieniła, czy to może aktor teraz już jest, <laughs> kurka, nie wiem. Ale wiecie, o kogo chodzi. No, Ellie z gry to nie pamiętam, jak ta dziewczyna się nazywa, znaczy ten chłopak, no nieważne, ta osoba <laughs> jak się nazywa. Nie pamiętam tego. W każdym razie trochę mnie wnerwiała od początku, nadal mnie trochę wnerwia, nie mogę się jeszcze do końca przekonać. Natomiast ogólnie daje radę. No ogólnie nie ma się za bardzo do czego przyczepić. Wydaje mi się, że jest fajnie. Trochę ona nie pasowałaby mi tutaj w ogóle do tego, jak została w grze przedstawiona, czyli jako tak później, jako taka kurka maszyna do zabijania. No tutaj niby się stawia, tak, niby jest taka buńczuczna, ale z drugiej strony widać, że to jest mała chudzinka. No, trudno w filmie przedstawić to, co w grze przedstawiono jako maszynę do zabijania właśnie, prawda? No dobra, jedziemy dalej. Jeżeli chodzi o serial i wstępy w dwóch pierwszych odcinkach, absolutnie fenomenalne, no kurczę. Już pierwsza scena, w czasie której jest takie jakby, nie wiem, słuchowisko radiowo-telewizyjne, nie wiem, coś takiego, lata 60., to wygląda taki klimat falloutowy trochę wręcz. I kiedy jest debata na tematy, jakie tam, jak ludzkość może przetrwać jakieś zagrożenia i nagle się pojawia gość, który mówi, że to nie będą bakterie, czy tam jakieś nie będą wirusy, tylko to będą grzyby. O, wystarczy, że na Ziemi o kilka stopni by się podniosła temperatura i wtedy grzyby są w stanie zainfekować ludzi.
No i jest to niesamowita scena, naprawdę, kurczę. Nie wiem, jak oni to zrobili, jak się to udało osiągnąć, ale jest to scena grozy, powiedziałbym. Jest to scena grozy, zwłaszcza jeżeli ktoś grał w The Last of Us i pamięta, jak to się właśnie skończyło i jak to na świat wpłynęło, nie? To ci ludzie, którzy tam siedzą, się śmieją i tak dalej, jest taka sielankowa właściwie atmosfera. To jest scena grozy dla mnie. I w drugim odcinku, kiedy również zaczyna się w zupełnie innym miejscu, czyli nie koncentruje się to na Joelu i na Ellie, to ta scena z drugiego odcinka, początkowa, czyli ten początek jakby całej tej zawieruchy, no jest fenomenalna, bardzo mi się też podobało. Nawet oczekiwałem, powiem szczerze, oczekiwałem, że każdy odcinek będzie zaczynał się sceną niezwiązaną właściwie z grą, tylko z jakąś wymyśloną historią. I na razie się nie zawiodłem, bo w trzecim, co prawda nie zaczęło się to, ale w trzeci odcinek, no ten gość, taki preppers, który nagle tak jakby w swoim żywiole, że był całe życie się przygotowywał na to, co właśnie nastąpiło. Nagle nie ma ludzi, on może sobie pojechać gdzie chce, może sobie z każdego sklepu wziąć co chce i buduje tą swoją bazę, tak, czyli grodzi dookoła, kurka wodna, gromadzi zapasy, pułapki jakieś stawia. No dla mnie to był fenomen, no ten odcinek jest po prostu fenomenalny, trzeci. I ja go obejrzę jeszcze raz na pewno, czego nigdy nie robię z żadnym serialem chyba, nigdy się nie zdarza, że po obejrzeniu mam ochotę obejrzeć odcinek jeszcze raz. No to tak ten dzisiejszy odcinek obejrzę jeszcze raz. Jest jeden zgrzyt, to się pewnie domyślacie jaki, czyli wątek homoseksualny, który tak wtrąbili ordynarnie, kurka. To by fajna była historia, jakby to był mężczyzna i kobieta. Natomiast chciało im się zrobić dwóch mężczyzn. Wyszło to bardzo dobrze, nie powiem. Natomiast te sceny całowania i tak dalej, no dla mnie to obrzydzające jest. No niestety. Tak to, gdyby to były dwie kobiety, to bym to jeszcze mógł zaakceptować, spoko. Ale no niestety dwóch takich facetów... Dobrze, że darowali sobie sceny seksu, bo to by było już naprawdę bardzo dla mnie przynajmniej niesmaczne. No nie wiem, no taki już jestem i to się nie zmienia. Także, natomiast obaj aktorzy, którzy właściwie byli bohaterami tego odcinka i byli bohaterami historii niezwiązanej za bardzo z grą, No fenomenalni, nie? No naprawdę świetnie zagrane. Scena wzruszająca, tak? I to nie jedna tam była scena wzruszająca z nimi. No kurka wodna, super. Naprawdę obejrzałem ten trzeci odcinek i pomyślałem sobie, nie, no jest już 19:51, ale muszę nagrać, no muszę powiedzieć. Słuchajcie, bardzo polecam. Nie chcę więcej opowiadać, jestem bardzo ciekawy, co tu może się zdarzyć. I coś jest, co nie podobałoby mi się w innym serialu, czyli jest duża część tego serialu to nie są przygody Joela i Ellie, tylko to są jakieś luźne historie napisane na tę okoliczność i wtrynione, wplecone tak jakby w historię Joela i w historię tego świata w ogóle. No jak dla mnie fenomenalna sprawa. Kurczę, no. Znaczy, domyślałem się, że serial będzie dobry, że będzie fajny. Natomiast nie spodziewałem się, że <laughs> może być aż tak dobry. <laughs> Widziałem opinię ludzi w internecie, że nuda, że nic się nie dzieje, że chodzą i tak dalej. No i właśnie to mi się podoba tym, że tak nie dzieje się za bardzo nic, za dużo nie ma tych jakichś tam napadziorów, że non-stop jakaś krew się leje i tak dalej. To mi się nawet podoba, szczerze mówiąc. No, dobra, to tyle. Serial polecam. Prawdopodobnie zrobię jego podsumowanie, jak już wszystkie odcinki wyjdą. Nie wiem, ile tych odcinków ma być. Super, super. Nie ma konkurencji dla mnie. No jak wiadomo, że jeden lubi, nie wiem, jajecznicę na smalcu, a drugi lubi jajecznicę na maśle. No różne są gusta. Sobie zdaję sprawę, że dla części widowni może być to nieciekawy serial, że wolą tamtych Władcy Pierścieni, inne jakieś tam. Natomiast dla mnie rewelacja. To tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.